Jak na co dzień korzystać z energetyzacji poprzez działanie energii reiki? Zapraszam na materiał. Witam Cię pięknie w tak cudownej przestrzeni, bo dzisiaj mój kanał jest taki zupełnie inny niż zwykle, bo nie będę mówić o numerologii ani o kronikach Akaszy. Będziemy sobie mówić o przepięknej energii reiki. Ja od lat pracuję sama z tą energią, więc co roku organizuję takie wyjazdy w lipcu, ale jestem mistrzem reiki również i udzielam inicjacji, wprowadzam ludzi w ten piękny świat. Też jakby swoje przy stole wystałam. Miałam taki moment w moim życiu, że bardzo dużo pracowałam właśnie fizycznie przy stole, robiąc zainteresowanym zabiegi energią reiki. Jej moc jest nie do przecenienia, jest nie do ocenienia i co jest najpiękniejsze, ona działa bardzo delikatnie, czyli uzdrawia nas, ale najczęściej nie towarzyszą temu jakieś takie radykalne oczyszczenie. Oczywiście zdarzają się też takie historie, ale w porównaniu z innymi metodami oczyszczającymi, których używam, ta jest najdelikatniejsza. Co roku organizuję wyjazd, dwa wyjazdy albo trzy wyjazdy, w zależności od tego, jak się układają energie, w lipcu w centrum Polski, gdzie spotykamy się i przez cztery dni pracujemy z energią reiki, gdzie ja inicjuję, gdzie oprócz mnie są inni mistrzowie reiki, moi uczniowie. Wspólnie prowadzimy zajęcia, a później ja pokazuję część praktyczną, czyli jak zrobić pełny zabieg reiki. I dzisiaj właśnie ten filmik będzie o tym, jak pracować z tą energią, jak jej używać, czego się spodziewać i po co to wszystko. Wszyscy musimy zrozumieć, że my do reiki mamy dostęp. I jeżeli będziemy bardzo długo medytować i będziemy to robić w odpowiedni sposób, to sami sobie ten dostęp możemy uaktywnić. Oczywiście jest prostsza metoda, czyli idziecie do mistrza reiki, który po prostu wie, jak Wam pootwierać kanały, jak Was zainicjować, czyli jak Was połączyć z tą energią. Jak miałabym Wam wizualnie opowiedzieć, to to jest energia świetlista. To jest po prostu takie niesamowicie piękne światło, piękna energia, którą wpuszczamy w dany problem i ona nam go uzdrawia, ona nam go rozświetla. Energii reiki możemy używać, kiedy mamy kogoś na stole i robimy mu zabieg, dokładając w odpowiednich miejscach dłonie, albo możemy też pracować na odległość, gdzie ten strumień światła, energii reiki skupiamy aby konkretna sytuacja się uzdrowiła. Albo też możemy wysyłać energię reiki, jeśli ktoś potrzebuje wsparcia, no bo na przykład idzie na egzamin, albo ma operację, albo jakaś tam sytuacja go stresuje i wtedy możemy w to wpuścić energię właśnie świetlistości reiki. Tak naprawdę, jeżeli jesteś zainicjowany na pierwszy stopień reiki, to już możesz pracować sam ze sobą, bo już masz aktywne dłonie. I poprzez dłonie już przenosisz sobie tą energię reiki, więc możesz tego, e, możesz tej wiedzy, e, tych umiejętności, tych zdolności przed chwilą otwartych używać już, kiedy robisz komuś zabieg, ale też możesz pracować nad sobą i robić sobie e, samodzielnie zabieg, dokładając dłonie do swojego ciała e, i wspierając u siebie procesy zdrowienia, procesy e, rozluźniania napięć energetycznych. Zabieg reiki jest przede wszystkim zabiegiem mocno odprężającym. Jak jesteśmy zainicjowani na drugi stopień reiki, czyli mamy już znaki, to możemy oczyszczać pomieszczenia. I możemy sobie przejść przez cały nasz dom i wszędzie każde pomieszczenie możemy sobie oczyścić. Jest metoda, jest dokładna instrukcja, jak to robić, mając właśnie te znaki, dostęp do tych znaków. Poza tym możemy sobie na przykład y, zaczarować przy pomocy energii reiki pudełko, do którego będziemy wkładać nasze życzenia i będziemy wysyłać takie życzenie, żeby one się spełniły. Możemy również energetyzować na przykład samochód, jeśli chcemy pojechać w podróż. Ja zawsze jak wsiadam do samochodu i jadę w dłuższą podróż, to e, troszeczkę czaruję. E, odpowiednie znaki rysuję na kierownicy, ale też na cały samochód zakładam taką złotą ochronę właśnie przy użyciu energii reiki. Jeżeli zdecydujesz się, żeby pracować z energią reiki i na przykład będziesz chciał być zainicjowany, to bardzo ważne jest pierwsze dwadzieścia jeden dni po inicjacji, dlatego że wtedy trzeba no, codziennie zrobić ten zabieg i jakby nauczyć się bywać w tych przepięknych przestrzeniach. Niemniej jednak, jeżeli chcesz mieć efekty, no to tak jak we wszystkim, tutaj też jeden zabieg nie wystarczy. Jeżeli masz sam reiki, to rób sobie codziennie. Codziennie rób sobie zabieg, nawet taki pięcio-, dziesięcio-, piętnastominutowy, bo to pomoże Ci rozświetlać Twoje pole energetyczne.
I to jest naprawdę bardzo istotne, żeby taki zabieg regularnie sobie wykonywać. Jeżeli chcesz korzystać z zabiegów reiki, które zrobi Ci ktoś i chcesz mieć efekty, to musisz tych zabiegów zrobić kilka i najlepiej w w odstępie nie dłuższym niż tydzień. Przez to, że reiki ma taką niesamowitą moc, to podnosi Ci wibracje. A jeżeli masz wysokie wibracje, to tak jak wiemy ze skali Hawkinsa, zaczynasz po prostu wyżej wibrować. Jesteś wyżej, jesteś y, lepiej nastawiony do życia, y, czyli mówiąc praktycznie, masz dużo mniej problemów i zmartwień. I do wielu rzeczy jesteś w stanie się po prostu zwyczajnie zdystansować. I to jest przepiękne, bo nawet jeżeli masz jakiś konflikt, masz jakąś trudną sytuację i zrobisz sobie na to reiki, to ta sytuacja zaczyna się rozświetlać. I wtedy naprawdę dużo łatwiej znaleźć porozumienie, znaleźć rozwiązanie i przede wszystkim, co jest najcenniejsze, reiki bardzo osłabia w takich momentach pracę ego. Reiki pomaga w tym, żeby ludzie naprawdę umieli się ze sobą w nawet trudnych sytuacjach bardzo, bardzo, no jakby na ile to jest naprawdę możliwe, to porozumieć, dogadać, spotkać gdzieś e, na środku. E, jeżeli pracujesz z energią reiki, to możesz e, robić sobie przepływy reiki przez swoje ciało, tak naprawdę przy każdej medytacji, ale możesz też po prostu połączyć się z energią reiki i poprosić, żeby najlepsza dla Ciebie na ten moment medytacja mogła przyjść. Dlatego to jest bardzo ciekawe doświadczenie, że możemy tutaj z jednej strony korzystać z gotowych medytacji, a z drugiej strony pracując z energią reiki też jesteś w przepływach, więc też możesz pomedytować i możesz dostać tak naprawdę z przestrzeni medytację, ćwiczenie na ten konkretny moment. Jak ja robię komuś zabieg stacjonarny, to ja dostaję dla niego ćwiczenia na ten moment dokładnie. Jeżeli pracujemy z podświadomością, to co tam jest do przerobienia. Jak pracujemy z poprzednimi życiami, to co tam jest do uzdrowienia. Każdy, absolutnie każdy zabieg energetyczny jest swojego rodzaju rytuałem i warto tak do tego podchodzić, że to jest coś pięknego. Ja zawsze staram się mieć białą bluzkę, jeżeli robię inicjację, jeżeli pracuję z tą energią, to to jest takie naprawdę święto. Zapalamy sobie świeczki, wyłączamy telefony, puszczamy muzyczkę i poddajemy się, oddajemy się temu, Żeby ta piękna energia mogła popłynąć, żeby mogła wypełnić i żeby mogła pokazać, co już jest na powierzchni, czyli co w czystej postaci nadaje się do uwolnienia. To jest niesamowite, jak ja na przykład pracowałam z, z, z osobami, które do mnie przychodziły w taki sposób, że yy, siedzieliśmy i rozmawialiśmy o jego problemie i ja już miałam pomysł, co będziemy dzisiaj uzdrawiać, nie? No bo już jakby to mi się połączyło, to mi się połączyło, tu bym popracowała z czymś podświadomością. Natomiast w energii reiki y, kładziemy się i ja mówię, dobrze, to niech energia nas poprowadzi i wychodził zupełnie inny temat. Zupełnie. Na coś, na co ja bym w życiu nie wpadła i ta osoba też nie. A jeżeli poprosimy tą genialną energię, to, y, to wtedy się może zacząć dziać i wtedy się może, y, i wtedy się może y, otworzyć to, co już dawno na przykład chce się otworzyć, ale myśmy tego nie chcieli widzieć. A to już się nadaje do tego, żeby nad tym popracować i to uwolnić. Pięknie było tutaj z Wami dzisiaj. Uwielbiam tą energię, uwielbiam pracować w przestrzeniach tej energii i zawsze, jak jest mi źle w życiu, robię sobie reiki albo proszę kogoś z moich uczniów, żeby mi właśnie zrobił reiki. Bo nie dość, że się po tym reiki od razu zaczynam lepiej czuć, po prostu czuję wsparcie, bo nie jestem sama, ale też wiem, że od tego momentu procesy zaczynają się uzdrawiać. I nawet jeżeli mam odbyć z kimś trudną rozmowę, to ona jest bardzo owocna i jestem przekonana, że to dlatego, że jestem wspierana wtedy energią reiki. Zachęcam Cię do tego, żeby naprawdę połączyć się z tymi przestrzeniami, bo w ten sposób dajesz sobie sam ochronę, wsparcie, równoważysz się energetycznie. Super. Zasubskrybuj, jeśli to jest dla Ciebie wartościowe, możesz się z kimś podzielić tym filmem. Znajdźmy się na Facebooku, na Instagramie, na TikToku. Ściskam bardzo mocno. A jeśli reiki to Twój temat i chcesz być u mnie na szkoleniu, to zarezerwuj sobie czas w lipcu i sprawdź na mojej stronie internetowej, kiedy i dokładnie gdzie możemy się spotkać.